Artystyczna mapa miasta, ujęcie trzecie. Pracowni państwa Szypułów. No to takie pierwsze pytanie od nas to, jakie były Pani początki drogi artystycznej, twórczej?
Zawsze interesowało mnie malowanie i rysowanie. <clears throat> Od dziecka miałam takie właśnie zainteresowania, żeby tam, gdzie pracowałam, gdzie chodziłam do szkoły, to jakieś kroniki <clears throat> często prowadziłam albo <clears throat> jakieś kółka, jak już pracowałam, jakieś kółka plastyczne. No i tak w którymś momencie pracowałam w świetlicy dziecięcej przy kopalni Silesia, ta świetlica już dawno nie istnieje. I tam zaczęłam prowadzić zajęcia właśnie z malarstwa na szkle z dziećmi. No i tak to się rozwinęło, rozwinęło. A w ogóle taka myśl, żeby na szkle zacząć malować, to widziałam w muzeum w Żywcu. Na jakiejś wycieczce kiedyś byłam tam i była pokonkursowa wystawa prac na szkle. I tak mnie to zachwyciło, to malarstwo, że właśnie, że to ten blask odbity od szyby i to tak w głowie mi tak cały czas majaczyło, żeby kiedyś spróbować właśnie na tego malowania na tym szkle. No i taka możliwość się stworzyła, że mąż zaczął robić ramki do swojego kuzyna. On malował akwarele. Ja mówię, wiesz co, ja już no miałam wtedy chyba 36 lat, to już dzieci były już takie troszkę, że już chodziły do szkoły, już nie były takie malutkie, więc już troszkę więcej czasu było. I mówię, wiesz co, zrób taką ramkę jedną dla mnie też, ja spróbuję coś na tym szkle malować. No i namalowałam taki jeden obrazek na szkle, pobiegłam z nim do Cepeli, no bo wtedy ta Cepelia tu w Czechowicach prężnie działała. No okazało się, że to jednak nie o to chodzi, bo ja nie miałam zielonego pojęcia, jaka jest technika malowania na szkle, jakie są konwencje tego malowania. No i to, co namalowałam, to byli przebierańcy, kolędnicy. I te postaci były w ruchu, a na szkle nie maluje się, w tradycyjnym malarstwie na szkle nie maluje się postaci w ruchu, tylko statyczne. Bez planów, bez pierwszego, drugiego, trzeciego planu. No i te panie, które tam były w komisji artystycznej, powiedziały mi, żebym sobie pojechała do muzeum, do Żywca, poczytała coś na temat tego malarstwa, jak to powinno wyglądać, żebym przyszła z następnym <clears throat> obrazkiem. No jak przyszłam z następnym obrazkiem, to zrobił się potem drugi, trzeci i czwarty i następne i zostały zakwalifikowane do Do malowania i do sprzedaży. I też taka okazja się nadarzyła, że ponieważ mój mąż pracował w walcowni metali, a pracował tam też, była pracownia plastyczna w walcowni i prowadził tą pracownię niejaki pan Leśniak. A ten pan Leśniak, on był takim nieprofesjonalistą, plastykiem, ale dobrym amatorem, że na przykład w Poznaniu na targach, jak były targi w Poznaniu, robił tam scenografię, robił w Szczyrku w czasie Tygodnia Kultury Beskidzkiej całą wystawy tam robił. I on między innymi też w tej komisji, w tej cepelii tam był. Jak usłyszał to moje tam nazwisko, zobaczył, aha, to są te prace, aha, to tam jej mąż w walcowni pracuje i niech ona coś namaluje na Tydzień Kultury Beskidzkiej do Szczyrku. No i tam zrobiłam takie trzy duże, już z tych większych, które tutaj widzicie, te obrazki namalowałam trzy takie. Między innymi jeden tam na ścianie wisi, właśnie ten zimowy przebierańcy. Z tym, że to już jest duplikat tego obrazu, to nie jest ten pierwszy. No i jak namalowałam te obrazki, powiesili mnie tam te moje obrazki tam, no i stwierdzili, że są bardzo ładne. Przyjechała pani etnograf z Muzeum z Bielska, zainteresowała się tymi pracami, zainteresowała się mną. No i na następny rok powiedzieli, że mam już dużo tych obrazków wystawić tam w Szczyrku. No tam troszkę były takie problemy, bo ja nie ze Szczyrku, więc wiadomo. No ale ponieważ Tydzień Kultury Beskidzkiej to jest, przyjeżdżają z różnych krajów zespoły, występy są i głównie górale występują na estradach Tygodnia Kultury Beskidzkiej. No i tak to w następnym roku to już tam miałam chyba z 20 tych obrazków różnych. I przyjechała na tą wystawę też pani ze Stowarzyszenia Twórców Ludowych, pani etnograf. A myśmy prawie tam z tymi obrazkami dojechali i powiesił ten pan Leśniak te obrazki, jak oni zobaczyli, a to przyjechała z grupą Polonusów, bo mieli w Rzeszowie kurs polonijny. Jak przyjechali tam i ze Stanów, i z Meksyku, i z Holandii, no właściwie no, różni obcokrajowcy, ale chcący się uczyć języka polskiego, jak zobaczyli te moje obrazki, to wszyscy, no o, co to w ogóle jest i I takie duże zainteresowanie, bo tam były też i wystawiane rzeźby, i hafty, no jak taka wystawa na Tydzień Kultury Beskidzkiej. No i jak ta pani zobaczyła, że jest takie duże zainteresowanie tymi moimi pracami, podeszła do mnie i pyta mi się, jak ja długo maluję i skąd, i co, i jak. No i żebym złożyła pracę do stowarzyszenia na weryfikację. A ja mówię, no nie, bo ja dopiero 1,5 roku maluję, to nie ma mowy, żebym ja tutaj coś na weryfikację. Wiem, że to ludzie się długo starają, żeby, bo to komisja ministerialna weryfikuje na status twórcy ludowego. Ja mówię, nie, no absolutnie to nie ma o tym mowy, ja się nie nadaję. Ona mówi, wie pani co, nieważne ile lat kto maluje, ważne jak maluje. <laughs> No i rzeczywiście wysłałam tę pracę do Lublina, bo siedziba mieści się w Lublinie, Stowarzyszenia Twórców Ludowych. No i zostałam zweryfikowana w 85 roku, no a zaczęłam w 83 malować. No i tak to poszło, że co roku na ten Tydzień Kultury Beskidzkiej do tego Szczyrku, potem już na festiwal kapel do Kazimierza Dolnego zostałam zaproszona, na plenery zostałam zapraszana za granicę z wystawami, także przez tyle lat to się tego różnych takich historii uzbierało. No ale początek był właśnie w tym Szczyrku.
Czy byli jacyś artyści, którzy inspirowali Panią do tworzenia?
No raczej nie, bo jedynie z tej, jak poczytałam na temat malarstwa na szkle, z tym, że to było właśnie to malarstwo tradycyjne, te postaci stateczne, z tym, że jak popatrzycie na moje obrazki teraz, moje malarstwo tym się właśnie różni, że ja poszłam jakby swoją drogą po latach, wiedziałam, że już mogę jak gdyby nie malować tych statycznych postaci, że mogę nie trzymać się kolorystyki takiej tradycyjnej, no bo to już jest mój styl jak gdyby i wolno mi wtedy coś takiego już zrobić. Także bardzo można powiedzieć, ale to już jak ja już malowałam, dowiedziałam się, że w Zakopanem, bo szczególnie na Podhalu dużo jest malarzy na szkle, więc dowiedziałam się, że jest tam taka najbardziej znana malarka na szkle, pani Ewelina Pęksowa. I pojechaliśmy z mężem sobie na taką wycieczkę do niej, do domu. Wprosiłam się tam, ale już byłam na etapie, już chyba 3 czy 4 lata w sumie malowałam. Nawet jej zawiozłam taki mały obrazeczek w prezencie, no żeby udostępnić tą swoją pracownię. No i to jedynie tyle, że i tak jak gdyby, ale nie dążyłam do tego, żeby malować tak jak ona, bo ona zupełnie inaczej maluje. Oni w Zakopanem to ta kreska, to jest gruba kreska w tych konturach, no i raczej właśnie takie te postaci są, no takie w dalszym ciągu utrzymują je tak w takim konwencji tradycyjnego malarstwa. Ja tam na tym korytarzu, co wam pokazywałam, to tam jest kilka takich obrazków też, dwa z Zakopanego konkretnie tam mam od znanych malarzy też. Także jak gdyby poszłam po prostu swoją drogą i to się spodobało też innym etnografom, nie to, że no, że odeszłam, że nie maluję tak jak właśnie Podhalańczycy, tylko poszłam swoją drogą.
Jaka jest dominująca tematyka Pani prac?
No nieograniczona. Sakralne tematy związane ze świętami różnymi, święci i zwyczaje tradycyjne. I w którymś momencie po prostu przeszłam na te zwyczaje z naszego regionu. Tutaj z ziemi cieszyńskiej, ponieważ my jesteśmy tą końcówką tutaj Białka i rzeka Biała i Wisła. To jest ten zakątek ziemi, kąt ziemi cieszyńskiej, więc jak popatrzycie teraz na moje te obrazy właśnie takie z tych, no tych lata już 90., to już nie ma tej tematyki góralskiej w tym, tylko są właśnie stroje tutaj są z naszego regionu.
Mhm. Gdy uczyła Pani młodzież, czy czerpała z tego Pani radość?
No tak, tak, tak. Szczególnie właśnie gdy zdobywali jakieś nagrody na konkursach, to był kiedyś taki konkurs właśnie w Regionalnym Ośrodku Kultury w Bielsku. Wtedy był to jeszcze Wojewódzki Dom Kultury, nie? To ja wzięłam udział, bo był jakaś chyba matka, temat jakaś Matka Boska chyba. Ja wzięłam udział w tym konkursie i moja grupa dzieci, nie? Ja zdobyłam w tym konkursie drugie miejsce, a moja grupa zajęła pierwsze miejsce, no więc... <laughs>
Uczeń przewyższa mistrza.
Tak, no.
I ostatnie, bardzo ważne dla nas pytanie. Kiedy myśli Pani Czechowice-Dziedzice to?
Czechowice Dziedzice to chyba za mało właśnie w takim kierunku, no. Gdy prowadziłam właśnie zajęcia, to trudno mi było znaleźć chętnych do takiej właśnie działalności. Bo dwa razy prowadziłam, raz w Domu Kultury w Walcowni jeszcze, a potem w Domu Kultury w Świcie prowadziłam zajęcia, więc bardzo trudno mi było znaleźć chętnych do malowania. Bo się okazuje, że to nie jest tak prosto, nie? Bo łatwiej jest malować obrazy na sztaludze, nie? Bo z odległości tam tym pędzlem można pomachać, czy jakieś martwe natury, czy jakieś tam widoki, a tutaj no jednak malowanie wymaga takiej precyzji i to trudno znaleźć takich chętnych, którzy by się tym zajmowali. To samo z mężem jest, on prowadzi zajęcia też obecnie, więc nie ma chętnych. I Czechowice są jak gdyby za mało jest zainteresowania w ogóle, tak wydaje mi się, sztuką. To tutaj jest taki, no, powiedziałabym minus Czechowic.
Dziękujemy bardzo Pani za wywiad.
No ja również dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
No, a może